Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o airdropie dla holderów tokena B N B na giełdzie Binance oraz spojrzymy pokrótce na obecną sytuację na rynku kryptowalut. Także zapraszam do oglądania. No i na samym początku nie zapominajcie o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu. No i lecimy, moi drodzy, do CoinGecko. No jak widzimy, obecnie Bitcoin jest po dziewięćdziesiąt pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt. Trochę nam się tutaj krwi polało, ale to tak delikatnie. I tak jesteśmy w dużo lepszym momencie niż miesiąc temu, więc nie ma co narzekać. No i generalnie rzecz biorąc, pojawiła się nam nowa zakładka. Właśnie, Binance Hodler Airdrops. To mnie zastanowiło. No i mamy tutaj Move, czyli Movement, który teraz został właśnie rozdany jako airdrop. Mamy Banana i mamy też kilka innych pozycji, których akurat tutaj brakuje na CoinGecko, aczkolwiek na Binance w zakładce Binance Airdrop widnieje. No i mamy też taką pozycję jak Tena, czyli T H E token, który ostatnio otrzymałem. Nawet nie wiedziałem, za co mówię, nie wiem, może mi ktoś coś wysłał, może ktoś po prostu dużo handlował, dostałem jakąś prowizję, może przez przypadek kupiłem, mówię, nie wiem, nie wiem, mam po prostu, no to dobra, spoko, niech leży. No i okazuje się, że to są airdropy, więc moi drodzy, to zakładka airdrop, zostawiam Wam w link w komentarzu. No i mamy tutaj też takie zaznaczenie Only Show My Airdrops, które możemy sobie kliknąć i widzimy, które airdropy tylko my tutaj dostaliśmy. No u mnie tego trochę jest, jak widzicie, więc chociażby nawet tutaj ostatni move i tutaj sobie klikam My Airdrop i zobaczcie, dwieście dziewięćdziesiąt cztery przecinek czterdzieści osiem sztuk tokena dostałem. No i mamy tutaj snapshot time drugi grudzień, czyli jeśli między drugim grudnia, a chyba zaraz, nie chcę Was skłamać, gdzieś tutaj jest osobna zakładka, między drugim grudnia a piątym grudnia mieliśmy tutaj właśnie snapshot, także dokopałem się tutaj do tych informacji, no i mamy teraz wszystko jak na talerzu. Więc moi drodzy, generalnie rzecz biorąc, są tutaj airdropy, będą kolejne dla holderów B N B, a no, że ja mam tutaj jakieś dwadzieścia jeden przecinek piętnaście sztuk zastejkowanych cały czas praktycznie na Earnie, no to też ten snapshot mi zrobili. My wcześniej wraz z ekipą mroziliśmy swoje B N B właśnie na programie Earn na sto dwadzieścia dni. Ostatnio mi się to odstejkowało i z automatu przeszło mi na Flexa, więc no tak czy inaczej mam to na Simple Earn, więc moje B N B zakwalifikowało się tutaj właśnie pod airdrop dla holderów. Więc tak czy inaczej ja nie będę narzekał, bo i tak trzymam to B N B trochę długoterminowo, z racji tego, że uważam, że może trochę osiągnąć wyższą cenę, choć ta siedemset kilka dolarów, które było ostatnio, i tak już było dość fajną, ciekawą ceną, okazją, aczkolwiek no czekam, nie ukrywam, trochę bardziej na ten głębszy alt season. Czy on nastąpi? Tego nikt nie wie, niestety przekonamy się na rynku, aczkolwiek bardzo mocno wierzę w to, że jeszcze trochę pójdziemy do góry, zanim finalnie będzie korekta. Oczywiście warto w międzyczasie cashować się metodą paczek, tak jak wielokrotnie wspominałem na moich wideo, aby nie zostać z pełnymi torbami, więc jeśli wasza chciwość skłania was do tego, żeby trzymać Za każdym razem po prostu jak rosną te kryptowaluty, żeby trzymać całość i nic nie sprzedawać, no to moi drodzy, no to musicie szukać jakiejś poprawki w sobie, bo pamiętajcie, że trzymacie owszem to jako inwestycję długoterminową, ale pamiętajcie, aby cashować po drodze swoje paczki i realizować po prostu gdzieś tam wyznaczone wcześniej cele. Rozumiem, że te cele mogą się zmieniać wraz z tym, że widzicie, że wasze portfolio puchnie, jest sto, dwieście, trzysta procent, pięćset procent i zawsze chce się więcej, bo to w końcu nie ma limitu, nie ma sky is the limit, tak jak się to mówi. No aczkolwiek trzeba mieć gdzieś ten punkt stopu. No ale dobra, wracamy, moi drodzy, do Binance'a i wracamy do tego airdropa. Spójrzmy, ile ten airdrop jest tutaj w ogóle warty, czyli dwieście dziewięćdziesiąt cztery przecinek czterdzieści osiem sztuk. Mamy tutaj wykres Move U S D T. Ok, weźmy sobie limit. To jest cena obecna, czyli siedemdziesiąt centów praktycznie. No i dwieście dziewięćdziesiąt cztery sztuki to jest dwieście pięć dolarów na chwilę obecną. Aczkolwiek mieliśmy tutaj nawet taki ładny pik po dolar czterdzieści jeden. Jakby wziąć maksymalną cenę z ostatnich kilku godzin, no to mamy czterysta piętnaście dolarów, gdzie przez długi okres podróżowała gdzieś sobie w granicach właśnie dolara, więc ten dolar to powiedzmy taka uśredniona cena, która była. Mam nadzieję, że wróci tutaj do tej ceny, no to było praktycznie trzysta dolarów, które otrzymałem za darmo, za to, że trzymam swoje B N B. Więc ja oczywiście nie narzekam, bo swoje torby B N B trzymam już od jakiegoś czasu i korzystam z nich za każdym razem, gdy jest jakiś launch pool, gdy jest jakiś mega airdrop i tutaj w tym przypadku jeszcze korzystam teraz właśnie jako holder. No to jest nowość akurat na tej giełdzie, więc ciekawa opcja i warto, żebyście tutaj o niej wiedzieli. No i skoro jesteśmy jeszcze, moi drodzy, przy giełdzie Binance, to warto też wspomnieć, że właśnie Zen ma integrację z giełdą Binance i jeśli do końca roku użyjecie kodu podczas rejestracji weryfikacji konta M B Zen, no to otrzymacie plan Pro w Zenie na trzy miesiące za darmo. Aczkolwiek lecimy dalej i co teraz z tą kryptowalutą Move? Czy sprzedawać, czy kupować, bo tutaj delikatnie nam spada. E, spada z racji tego, że cały rynek, no niestety, tak jak Wam wcześniej pokazywałem, nam tutaj delikatnie spada. Weźmy sobie na CoinGecko na główną stronę. Jak widzicie, Bitcoin nam tutaj spada, Ethereum i reszta kryptowalut po prostu też leci za nimi. Więc Move też tutaj robi korektę. Sam projekt w sobie nie jest tutaj mały, bo zobaczcie, mamy osiemdziesiąte czwarte miejsce na CoinGecko. No i warto też wspomnieć, że ten token nie jest tylko wylistowany na Binance, więc jest to grubszy projekt, jeśli chodzi o sam wolumen. No i tak jak tutaj też widzicie, all time high dolar czterdzieści pięć, all time low sześćdziesiąt jeden centów, więc jesteśmy bliżej dołku na tym tokenie, więc ja bym tego tutaj na razie nie sprzedawał. Ja osobiście będę czekał, aż zrobi to kilka xów, ponieważ i tak to dostałem za darmo, więc co mi szkodzi trzymać to w swoim portfelu. A jeśli chcecie wiedzieć więcej o projekcie Move, no to mamy też rozpisany go w research na Binance, mamy też stronę Movement i wszystkie linki oczywiście zamieszczę Wam w opisie tego wideo, abyście sami mogli sprawdzić, czym jest projekt, czy warto sobie go trzymać, czy też po prostu gdzieś tam spieniężyć po drodze. Takie podstawowe kwestie to token jest na R C dwadzieścia, czyli na sieci Ethereum. Jeśli chodzi tutaj o całkowity token supply, to jest dziesięć miliardów tokenów. No i dla holderów tutaj B N B poszło dwa procent całej alokacji tokena. No i oczywiście tutaj też macie rozpisane na stronie Binance więcej informacji na temat tego projektu, na temat dystrybucji tych tokenów. No i tutaj też mamy link, z którego ja właśnie skorzystałem, aby przejść do ich strony. No i możecie sobie na podstawie tego sprawdzić, czy projekt jest warty długoterminowego trzymania. Tak jak ja wspomniałem wcześniej, te tokeny, które gdzieś tam otrzymuję w airdropach, w launchpoolach, staram się po prostu je trzymać. Niektóre wychodzą fajnie, bo robią kilka razy xów, niektóre po prostu idą na dno, więc no tutaj jest ryzyko. Możecie z automatu sobie cashować, możecie zamieniać sobie też na token B N B, aby go mieć więcej. Tutaj już każdy ma indywidualną strategię, każda jest oczywiście dobra. Ważne, żebyście mieli na to plan. Więc podsumowując, są i będą dalej airdropy, zatrzymanie tokena B N B. No i moi drodzy, w międzyczasie też wpisałem wcześniej w backgroundzie takie zapytanie do czata G P T, czy faktycznie warto trzymać projekt Move, żeby on nam tutaj trochę więcej powiedział na ten temat na podstawie tych stron, które tutaj mamy. Tak w ogóle czat G P T ratuje nam życie w wielu przypadkach. No i niestety z drugiej strony jest też tak, że powoli się uzależniamy od tej technologii, ponieważ przychodzi nam to dużo łatwiej i nie musimy poświęcać tego swojego czasu na dokładny research, jeśli damy oczywiście odpowiednie formuły do tego czatu. No ale dobra, mamy tutaj taki skrót tego, gdzie, czym jest token Move, czy warto faktycznie tutaj go trzymać. No i mamy te informacje, które też gdzieś tam Wam podawałem, dziesięć miliardów tokenów, mamy, że początkowa podaż w obiegu około dwadzieścia dwa i pół procent, no i to, że jest na R C dwadzieścia, ale uwaga, mamy też planowane uruchomienie na natywnym blockchainie Movement Network po starcie mainnetu. No i to może być też mocnym argumentem i punktem, gdzie po prostu kiedy wystartują już z tym mainnetem, może ta cena iść w górę. Oczywiście nie musi, to nie jest porada inwestycyjna, więc o tym pamiętajcie. No i mamy tutaj też użyteczność tokena Move, to jest staking dla bezpieczeństwa ekonomicznego, tak, opłaty transakcyjne, zarządzanie siecią, zabezpieczenia i płynność, no to jak większość tutaj tokenów. No i co nam tutaj ChatGPT napisał, to jest jedna ważna informacja. Dodatkowo wsparcie od znaczących inwestorów, takich jak Polychain Capital, który prowadził rundę sfinansowania serii A o wartości trzydziestu ośmiu milionów dolarów w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i to może też świadczyć o potencjale tego projektu. To nie jest taka mała skala, że nie wiem, poszedł sobie gdzieś tam pół miliona czy też milion. Tutaj była inwestycja na poziomie trzydziestu ośmiu milionów dolarów i to mowa tylko o jednym z tych inwestorów. Więc no, może być tutaj grubo. Na pewno projekt jest dobrze dofinansowany. Pojawił się na wielu giełdach jednocześnie, pojawił się też na Binance. To też nie jest tania kwestia. Więc no zobaczymy. Ja trzymam ten projekt, zobaczymy, co z nim będzie. Jeśli nie, no to tak jak mówię, tokeny i tak dostałem za darmo, więc nie będzie mi tego żal, jeśli na przykład spadnie, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści centów, może niżej, kto wie. Także Was nie nakłaniam do trzymania, tutaj decyzja musi iść już z Waszej strony. Także moi drodzy, to wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu, no i wbijajcie na kanał Discord Maniacy Biznesu. Także widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!